Dzień dobry w nowym vlogu. Dzisiaj już jest znowu piątek. Czajcie to? Prawda? Ja się trochę już ogarnęłam, zdążyłam, bo nagrywałam e, film dla klienta jednego i musiałam to ogarnąć szybko rano, bo później jest dużo rzeczy dzisiaj do ogarnięcia. Między innymi trzeba przystroić drzwi, bo dzisiaj Halloween. Wieczorkiem o osiemnastej będziemy zbierać. Tutaj są moje lampy. Zdążyłam jeszcze ich otworzyć. Proszę, myszę. Tak, ty wiem, że chcesz już... No, ty chcesz już iść spać, tak? A u nas klasycznie zaraz wchodzi kolejna drzemka. Zanim to chciałabym wam pokazać coś, już wam przynoszę. Słuchajcie, widzieliście na pewno, pokazywałam wam serum z Nivea. Dostałam je w prezencie na evencie Nivea, na którym byłam jakiś czas temu. I już cały zużyłam, koniec, nic tu już nie ma. I ogólnie bardzo wam polecam, jest fajne. Natomiast to jedna rzecz, do której mogę się przyczepić, to, ale to naprawdę na siłę, na siłę, to zapach, który nie do końca mi odpowiadał, bo on jak się rozsmarowywało na twarzy, ta, ten zapach mu się zmieniał nieco, ale jest skończony. Natomiast jeżeli chodzi o jego efekty, świetny, cudowny jest, naprawdę. Ja odkąd używam sera różne yy, i już wam pokazywałam różne, bo testuję <laughs> prze, przeróżne, co, co mi się kończy, to zmieniam. To ten również był bardzo, bardzo fajny. Jeżeli gdzieś będziecie widzieć go w Rossmannie, czy będziecie planowali kupić nowe serum, to to jak najbardziej spoko. A teraz zaczynam nowe serum z Avène z witaminą aktywną C. Tak wygląda. No i jedyny minus, no to pipeta. Ja nie lubię po prostu <laughs> produktów z pipetą, ale to jest moja preferencja osobista. Wolę zdecydowanie takie z pompką. Tutaj jest witamina C i co to ma zrobić? Zaraz wam powiem, mam jeszcze opakowanie. To serum, z tego co producent tutaj pisze, jest korygująco rozjaśniające. Ekskluzywna formuła, witamina C, niacynamid i bakuchiol. Wyrównuje kolory skóry, redukuje zmarszczki i rozjaśnia przebarwienia. To, co muszę wam naprawdę powiedzieć i przyznać, to od kiedy? Od, no, od dłuższego już czasu. Ja nie wiem, ile to trwa, nie pamiętam dokładnie, natomiast od kiedy tak mocno postawiłam na pielęgnację i żałuję, że nie robiłam tego wcześniej. Naprawdę to, jeżeli jesteście młodszy ode mnie, to posłuchaj, posłuchajcie rad starszej siostry. Dbajcie o nawilżenie i suplementację. To, jak teraz wygląda moja cera po dużo aktywniejszej pielęgnacji wieczornej i porannej, to jest przepaść. Przepaść. Ja po prostu, ja jak się uśmiecham, no teraz wam tego nie pokażę, bo mam makijaż, chociaż w sumie może będzie widać. Ja jak się uśmiecham, To nie mam tu zmarszczek, a miałam, a miałam, <laughs> cholera jasna miałam. Naprawdę. No, no kurde, no nie ma, no na czole to mam, nie? No bo tego chyba, ale to są te takie, no co mogę z nimi zrobić? Chyba botoks jedynie, natomiast tutaj te o, o oczach, no naprawdę czad. I tutaj moim zdaniem całym kluczem jest właśnie pielęgnacja od zewnątrz i od środka. Ja, tak jak już wam mówiłam, biorę kolagen. Bo nie byłabym sobą, gdybym wam o tym przypomniała. To jest kolagen od Noyo. Ja mam o smaku pomarańczowym, teraz poluję na mango, więc następnym, następny będę chciała e, spróbować mango, ale ten pomarańczowy jest bardzo dobry, dobrze się rozpuszcza. No i biorę go od dłuższego czasu. No i ta pielęgnacja. A, a przy okazji produkty od Noyo, stałe mam zniżkę, WEROMULKA dziesięć, tu wam napiszę. Więc jeżeli będzie wam się coś tam kończyło, to możecie z tej zniżki dziesięcioprocentowej zawsze skorzystać. To tak, więc kolagen i ta pielęgnacja i ja jestem zachwycona. W ogóle ostatnio mieliśmy taką sytuację, że byliśmy na grobie u Kai. Mamy taką tradycję od tych czterech lat, że po spotykamy się z całą moją rodziną w restauracji i świętujemy pamięć Kajki naszej w ten sposób. Zrobiłam sobie z moją Monią zdjęcie i z Ewcią i Monia nie mogła, jak ty wyglądasz, jaka ty jesteś piękna, jaką masz promienną skórę, jak w ogóle, jaki masz blask i tak dalej. No i to jest prawda, na tym zdjęciu widać, że, że moja skóra jest promienna i super, naprawdę świetnie to wygląda. No i przyjechała do mnie któregoś razu na kawę, ja mówię, zamawiaj kolagen. Zamówiła kolagen, zamówiła aqua e, i coś tam jeszcze, więc siostrę moją też namówiłam na Noyo, bo uważam, że to są produkty naprawdę fajne i dobre i warto w, w nie się suplementować. No i takie buty, taka jest aktualnie moja pielęgnacja. Na dzień, na noc to serum. E, trzeci dzień dopiero stosuję, więc jeszcze opinii nie mogę wyrazić na jego temat. Jedyne, co mogę powiedzieć, no to to, że się świetnie rozprowadza. Jest taki lekki, przyjemny, no i fajnie pachnie, ma taki przyjemny zapach, yy, który mi odpowiada. Powiem wam więcej o nim, jak już go skończę. Na poranną pielęgnację jeszcze nakładam S P F i tyle, i tyle. Chcesz iść już na drzemkę? A ty chcesz iść na drzemkę? Ale na drzemkę. Idziemy spać? No to idź się połóż do pokoju. Idź się połóż do pokoju. No idź, idź. O matko! Ej, kupiłam w Action ostatnio taką fajną zapalniczkę. Ekstra jest, chyba osiem złotych kosztowała. Więc super. Ja dzisiaj robiłam, wczoraj właściwie robiłam rosół, później od rosołu odlałam do miseczki, zrobiłam pomidorową, a udka, które były jakby podstawą wywaru, zapiekłam w airfryerze i <laughs> będę miała obiad podwójny. Także to i przy, przy, przynoszę rzeczy na Halloween od razu. Uhuhu, będę piękną czarownicą. Nie żartuję. Nie będę czarownicą. Kapelusz pożyczę Karoli. A sama będę Sama nie będę czarownicą, tylko będę syrenką i założę sobie skrzydełka i coś pokombinuję. Jestem czarownicą i zjem te piękne paluszki. Miam, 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 miam. Miam, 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 miam. Zobacz. Uwaga. Ale cudnie. Co to za słodziak?
I'm looking out from my window.
Zobacz.
Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed.
My wolimy cukierek. Dzień dobry w ten poniedziałek. Już mówię to piąty raz, znowu mi karta <laughs> się zacina. My dosłownie za dziesięć minut lecimy do lekarza na jedenastą, bo Zojka od środy nam kaszle i lecę to skontrolować, bo ma ataki takie kaszlu w nocy dosyć mocne. Nie chcę czegoś przegapić, wolę e, dmuchać. No zimno, Jezu, ty jesteś taka słodka, nie mogę. To jest taki słodziak. Hej. My obie dzisiaj na czarno. Taka stylowa. Wczoraj byłam z moją Monią na koncercie Michała Bajora. Kto mnie zna i tutaj jest na od dłuższego czasu, to wie, że ja jestem ogromną fanką Michała Bajora. Kocham go od podstawówki, nie wiem skąd i jak wzięła się ta miłość, tego nie pamiętam, ale pamiętam, że słucham go od zawsze i to był mój chyba czwarty koncert, ale zaraz wam powiem o pierwszym moim koncercie. <laughs> Aż się gęba cieszy. Michał, zasłoń uszy, jak będziesz słuchał, bo, bo to randka z innym mężczyzną, a nie z moim Michałem była. Słuchajcie, ten chłopak, o którym mówię, nie będę mówiła jego imienia, wiedział, że ja jestem ogromną fanką Michała Bajora. No i był jego, był koncert Michała Bajora w Wilanowie w Kuźni. Było na, te, na to wydarzenie biletów, ale słuchajcie, ten chłopak zaczarował i znalazł te bilety. Nie, Jakoś mu się udało. No i śmieję się, że pierwszy koncert Michała Bajora to był do kotleta, bo my tam najpierw jedliśmy kolację, a później po kolacji był właśnie koncert. Taki bardzo kameralny dla, nie wiem, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu osób maksymalnie. No czad, ja byłam po prostu w siódmym niebie wtedy. A później ten chłopak jeszcze mnie zabrał do Marriottu na najwyższe piętro, na drink <laughs> i sobie mieliśmy widok na całą Warszawę, a później jeszcze gdzieś mnie zabrał na jakiś dach jakiegoś domu, piliśmy wino, pamiętam, i tańczyliśmy w deszczu. Taka to była randka. <laughs> Stare czasy, ale naprawdę świetnie to wspominam. No, no i to był mój pierwszy koncert. Nie słuchaj, ty też zasłoń uszy, bo jak ojciec się dowie. Ale ja jestem ogromną fanką i tak samo ten koncert był rewelacyjny. Cudownie było. No i zabrałam Monię, bo wstępnie to y, kupiłam dwa bilety z myślą, że pójdzie ze mną Michał, ale no jednak Zojka jeszcze nie jest taka, żeby zostawić ją na noc, na nocne usypianie z kimś innym. Michał sobie świetnie dał radę. Z małymi dramami, ale bez przesady, więc super. Ja też byłam dwudziesta piętnaście już w domu. Nie ciągnij mysza go! Jezu, jaki tu tłok wokół mnie się <laughs> zrobił, Boże. Więc jeżeli ktoś y, lubi poezję śpiewaną, lubi Bajora, to naprawdę jego koncerty są świetne. To chyba był mój czwarty koncert, albo piąty, jakoś tak. Także o, super było, naprawdę było super. A teraz lecimy do lekarza, ubieramy się. Ostatnio lubimy witać Was na naszej kanapie. Tak, Zojku? Byłyśmy u lekarza, już jesteśmy po drzemce, wróciłyśmy do domku. Ja zjadłam przed chwilą omleta, bo pusta lodówka. Michał musi jechać na zakupy. E, pani doktor powiedziała, że Zoja jest zdrowa, wszystko z nią jest dobrze, co mnie bardzo cieszy. Widocznie zalega jej wydzielina, mamy jej Nasivin puszczać na noc i tyle. Słodka jesteś dziewczynka, wiesz? No. A kto to? A mnie dzisiaj cały dzień boli głowa, już jestem po jednej tabletce. Ta pogoda mi tak daje w palnik, powiem wam szczerze, że ja jestem, no jak wiecie, migrenowcem i ta zmiana pogody, no, no cóż, nie wpływa na moją aurę zbyt dobrze. Pilot, wiadomo, najlepszy jest pilot. Muszę jej kupić dwie pary jeszcze bodziaków, bo powiem wam, że na ten siedemdziesiąt cztery faktycznie mam jakoś mało. Nie wiem, czy nie wziąć jeszcze jednej tabletki. Mamy, głowa boli. Wiesz? Główka mnie boli. Ja lecę biegać. Pierwszy raz od czterech dni. Dzisiaj chciałam wykupić pakiet na bieg na jedenastego listopada, ale się niestety spóźniłam i już nie ma pakietów, więc kupiłam sobie taki wirtualny. Ale żeby nie było, wzięłam też koszulkę i medal, żeby być <laughs> w pełni, w pełni uzbrojona na ten bieg.
I was never the one to write up a song for just anyone.
Dzień dobry, w środę.
I, I was always the
Mój Michał pojechał w delegację o piątej chyba, więc ja mam na głowie Staśka, spacer yy, i dziewczynę, w sensie idę odwieźć do przedszkola i później po nią przyjechać. Więc te poranki są takie trudne wtedy, bo yy, właściwie nie ma na nic czasu.
A czemu psujesz sobie kucyka?
Nie, poprawiam warkoczyka, bo trochę mi się rozluźnił, wiesz? Teraz Ida, słuchajcie, ma ogromną fazę na pisanie aktualnie. Nie wiem, czy wasze cztery i półlatki też wpadły w taką fazę.
A ja jestem Ida.
Wszyscy wiedzą, że ty jesteś Ida.
I bardzo was kocham, bo dzisiaj będziemy malować cyferki.
Przedszkole.
Zapraszam.
A ty jesteś influencerka, Ida. Le- ty lepiej nagrywasz niż ja.
Przyniosę jeszcze coś.
No to dawaj mysza, bo już jest siódma czterdzieści sześć, musimy...
Takie, które sobie wybieram.
Już piątek, piękna pogoda, więc zaraz e, idziemy na spacer <laughs> do Rossmanna, bo skończyły nam się mokre chusteczki. Więc przy okazji zaliczymy spacer, a po drugiej drzemce myślę, że pójdziemy do Pepco. Chociaż nie wiem, czy mi się chce, bo Iduśka ma dużą fazę sukienki, a dużo w jej szafie jej się sukienek nie podoba, więc hmm, chyba coś muszę nowego jej sprawić, żeby się ucieszyła dziewczyna. Zaraz długi weekend, więc o tyle fajnie. Ja sobie zrobię jeszcze kawkę. Wczoraj przebiegłam dwa... Nie, wczoraj? To wczoraj. A trzy dni temu przebiegłam siedem kilometrów. Tak z palcem, za przeproszeniem, więc super. Wczoraj przebiegłam pięć kilometrów w dwadzieścia dziewięć minut. To jest dla mnie ogromny sukces, bo jeszcze dwa miesiące temu, w ogóle ja, zac- ja zaczęłam biegać piątego września i wtedy z Agatą przebiegłyśmy trzy i pół kilometra w cztery kil-, w cztery, w czterdzieści minut prawie niecałe. Uważam, że dwadzieścia dziewięć minut na pięć kilometrów to jest świetny wynik. Naprawdę bieganie daje mi tyle radości, tyle szczęścia, odpuszczenia. W ogóle to jest tak dobry czas, ale dla Michała nie jest to dobry czas, bo zazwyczaj wtedy Zojka się budzi i on się musi z nią tam uporać, a zazwyczaj jest ogromny płacz. W ogóle jesteśmy teraz w fazie mama, mama, rączki, rączki i e, Michał jak chce ją wziąć, no to jest zaraz płacz. Widzi mnie gdzieś tutaj, a Michał się nią zajmuje, to wiecie, płacze na mój widok, więc weszliśmy w ten okres taki Mamusiowy bardzo. Nie? Jesteś mama, mama cały czas? Tylko mama i mama. Mama i mama. I ja rozumiem, bo to już kiedyś rozmawiałam z Michałem na ten temat, ale rozumiem wszystkich facetów w tym czasie. Jak musi być facetom w ogóle przykro, że ich dziecko nie chce iść do nich na ręce, płacze. Mi jest za każdym razem bardzo przykro, kiedy Ida na przykład mówi, że mnie nie lubi, albo że nie chce do mnie, bo, bo jest na mnie obrażona. Na przykład dzisiaj się na mnie obraziła, bo nie wiem, czy będzie widać. Gdzie ty to masz? Tutaj. A, nie widać. Ale wzięła marker i stwierdziła, że popisze po głowie Zoi. Na szczęście to szybko zauważyłam, więc y, zwróciłam jej uwagę, zabrałam jej marker i było obraza majestatu, że w ogóle zabrałam jej ten marker. Było, że mnie nie lubi. I wiecie, to jest tak przykre dla rodzica. A jak faceci często muszą się z tym zmagać, że jednak y, dziecko do tej mamy lgnie. I w tym okresie niemowlęcym, ale u nas Ida cały czas jest do mnie taka, wiecie, mama, mama. Michał nie może jej uspać, w sensie, no jak mnie nie ma, no to ona zaśnie w końcu, ale, ale naprawdę ja muszę tam iść i ona zasypia przy mnie, wiecie, w pięć minut, a jak Michał chce ją uspać, to jest po prostu taka męka, on się tak męczy, bo ona mu nie chce spać. Jakieś tam cyrki są odstawiane, więc współczuję facetom ogólnie w takich sytuacjach, bo to jest po prostu przykre.
'Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the
Dzisiaj dziewczyny wyjątkowo szybko posnęły, bo Ida chyba dziewiętnasta pięćdziesiąt, Zoja wcześniej. Nie wiem, mam nadzieję, że to nie oznaka żadnej choroby. A ja kupiłam dzisiaj w Rossmannie toner, bo były na promocji za szesnaście pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt jakoś tak. I nie było tego koloru odcienia, który zawsze używam, Bubble Milk Tea, więc wzięłam frappé. Nakładam rękawiczki i pokażę Wam się już po, nie wiem czy rano, czy dzisiaj, zaraz zobaczę. Coś poprawili w opakowaniu, jest takie miększe i lepiej się zdecydowanie wyciska, bo ostatnio jak robiłam, to miałam z tym problem i musiałam rozkręcać, więc to na duży plus. Super.
Naprawdę to trwa dosłownie <laughs> chwilę, aż śmiesznie. I ja to trzymam około pół godziny. Ja lubię, jak tak mocno weźmie, więc e, nie boję się. Zawsze to się zmyje, to nie jest farba, tylko toner, więc nie ma stresu. Jak pójdzie coś nie tak, to po prostu po paru myciach wszystko będzie tak, jak było wcześniej, więc luz. Myślę, że efekt będzie bardzo ładny, jakoś tak się zapowiada. Widzę tu fioletowe takie tony, więc to jest w moim klimacie i stylu. Ja lubię, jak jest taki siwy odcień, chłodny, bardzo chłodny. Lubię odcienie, nic ciepłego, żeby tutaj nie było i chyba taki efekt uzyskam. Ja sobie na koniec tutaj nakładam na mój już naturalny kolor. Myślę, że naprawdę to, co mam teraz aktualnie, to już jest no, dobra droga do tej natury, naprawdę. Więc się bardzo, bardzo cieszę, że już jestem na tym etapie, chociaż wiadomo, czasami mam takie myśli, że a, a może, a może iść do fryzjera i sobie pierdyknąć w platynkę, ale mm-mm. Nie po to się tyle męczę, żeby, żeby teraz z tego rezygnować. Może, może jeszcze kiedyś wrócę do platyny. Zobaczymy, co życie przyniesie. Kobieta zmienną jest, nie? Dobrze, kochani, to ja w takim razie e, kończę tego vloga i pokażę Wam się w efekcie już w nowym vlogu, bo w momencie, kiedy będę czekała, aż mi się tutaj to zrobi, to już sobie pozrzucam wszystkie materiały i zacznę montować tego vloga, żebyście go jutro mieli na kanale. Życzę Wam przy okazji miłego, długiego weekendu. Mam nadzieję, że to będzie Wasz długi weekend, że poniedziałek też macie wolne i sobie gdzieś tam odpoczniecie, bo pamiętajcie, że to ważne. Mam nadzieję, że Wam się dobrze oglądało tego vloga. Będzie miło mi jak zwykle, jak zostawicie tutaj jakąś łapkę w górę, komentarz, jakieś serduszko, a subskrypcja to już w ogóle mm, będzie miodzio. Jak zwykle to mówię, ale tak jest. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu w nowym vlogu. Zobaczycie, jak ten kolor frappe wyszedł. Myślę, że będzie ładnie. Pa!